Siemanko ludziska, z tej strony Kinga. Jakiś czas temu zadaliśmy Wam pytanie, co jest gorsze, gacha czy fury? Wasze zdania były podzielone, ale ostatecznie okazuje się, że nienawiścią bardziej darzycie gacha. Postanowiliśmy się więc bliżej przyjrzeć temu naprawdę creepy fandomowi. Przygotujcie się więc na przerażające i erotyczne edity dla dzieci, bąkowe fetysze i super animacje ponoć pełne akcji. To przerażające, jak te abstrakcyjne określenia pasują do społeczności zgromadzonej wokół apki dla trzylatków.
Peggy three.
Zostawcie tylko łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze go nie macie, i zaczynamy ee, przygodę. Ogólnie z zewnątrz ta aplikacja wygląda jak typowa gra nastawiona na mikrotransakcje. Mimo to ma ponad pięćdziesiąt milionów pobrań. Więc coś jest na rzeczy. Pierwsza czerwona lampka uruchomiła mi się już przy opisie aplikacji. Wiecie, że jest ona rekomendowana już dla dzieci od trzeciego roku życia. Kto w ogóle daje telefon dla trzylatka? Czy tylko ja widzę w tym ostrą patologię? Starałam się zdobyć więcej informacji o tym fandomie z różnych stron internetowych typu poland gacha community kropka fandom kropka com. Niestety okazało się, że naprawdę jest to e, słabe źródło. Zagraniczne zresztą nie są lepsze. Bieda totalna. A szkoda, bo naprawdę chciałam się dowiedzieć, co ludzie w tym widzą. Polecam więc nie kombinować i jak człowiek przeczytać opis na Google Play. Gra zajeżdża mi tu zwykłą ubieranką. Wstyd przyznać, ale za dzieciaka grałam w Stardoll. Mimo wszystko to nie było tak przerażające jak gacha, ale o tym już za chwilę. A jeśli Wy też zaliczyliście przygodę z tą grą, to napiszcie w komentarzu Stardoll. Na swoją obronę dodam, że dupy tam były niezłe. Sama aplikacja jest fatalnie skonstruowana, bardzo nieintuicyjna, ale mimo wszystko trochę poklikałam w Gacha Life, a nawet zrobiłam jakąś postać w Gacha Club. I nie poczułam nic. Właściwie jedynie to potężną pustkę. Głównie przez całą otoczkę i niską jakość aplikacji i kreski postaci. Oczywiście jakieś możliwości w tej aplikacji istnieją. Dzięki sporej ilości dostępnych póz i funkcje umożliwiające na szybkie połączenie tego z wcześniej stworzoną postacią, w teorii mogą pozwolić na stworzenie animacji, takiej upośledzonej. Dosłownie. Na YouTubie można znaleźć masę super popularnych filmików związanych właśnie z tym fandomem. Wszystkie charakteryzują się tym samym, postacie ruszają się, a właściwie nie, po prostu klatkują, bo żeby to poprawnie zanimować, to najpierw trzeba byłoby chociaż trochę umieć rysować.
Całą historię w tych filmach można zaobserwować w dymkach, więc to są najczęściej takie ruchome komiksy z bardzo wkurzającą muzyką. A nawet czasem bez dźwięku, ale te są jeszcze dziwniejsze. Za to puenty w tych filmach są chyba zarezerwowane tylko dla wybranych, elitarnych grup, bo mój mózg nie potrafił ani razu tego rozszyfrować, szczególnie gdy chodziło o tematy zdecydowanie wykraczające poza materiał przeznaczony dla trzylatków. Zgodnie z rekomendowanym PEGI. Kolejnym niepokojącym elementem tego fandomu jest to, że niektórzy youtuberzy tworzący te edity gacha tworzą również poradniki dla ponoć zachwyconych animacją widzów. Ja pierdzielę, serio, nikt nie powinien być aż tak ślepy. I ja totalnie nie ogarniam, dlaczego w dzisiejszych czasach ludzie są tak pozbawieni zdrowego rozsądku i dobrego smaku, że wartością edukacyjną dla nich jest poklatkowa animacja najniższych lotów. pięć sekund w cholernej wyszukiwarce YouTube wystarczy, by znaleźć świetne materiały dotyczące tworzenia animacji od prawdziwych animatorów, ale nie od gacha kidów. O ile tak to się nazywa. A co słychać w Polsce? Ja trafiłam na Neko Minto i e, no tutaj doszło chyba więcej klatek. Choć filmik ma tylko trzy minuty, to serio nie da się tego oglądać bez skipowania. Próbowałam naprawdę, ale to mnie przerasta. Cringe'owe memy i właściwie brak historii skutecznie odrzuca nawet bardziej od samej kreski w animacji. Neko, a czy zrobisz poradnik, jak robisz takie filmy? Czyli na przykład jak robisz, że ona się rusza, jak idzie i tak dalej? Oczywiście kompletnie rozumiem, że robienie animacji jest pracochłonne, ale to, że ktoś coś robi długo, nie oznacza, że robi to dobrze i powinno mu się wybaczać autentycznie straszną jakość. To tak, jakbyście zamiatali podłogę szczoteczką do zębów. Da się, ale są lepsze sposoby i szybsze. I tu po raz kolejny odsyłam do profesjonalnych poradników tworzonych przez animatorów. W community gacha nie mogło zabraknąć teledysków. Nie będę krytykować poziomu żartu z tego filmiku, bo sama często sypię cringe'owymi tekstami, ale tutaj autentycznie nic się nie dzieje. I choć przy takich tworach ujęcia są odczuwalnie zapętlone i dużo się powtarza, to i tak, jak widać, można zrobić to lepiej, ciekawiej, płynniej, ładniej, gustowniej. Oglądajcie fajne rzeczy, naprawdę.
Polecam. Dobra, ale to, co Wam pokazałam do tej pory, to właściwie pikuś. To, co się w tym community od Janie Pawla zapewniło mi koszmary na następne lata. Więc zostawcie lajka pod tym filmem, bo jeden like to jeden dzień spokojnego spanka. W gacha community popularne są edity. W sensie ludzie autentycznie modyfikują te postacie, nazywając to sztuką. Czyli macie postać z gry, którą ktoś następnie obrysowuje, ale w taki sposób, że zastanawiałam się nad jej ocenzurowaniem. Bo tu widać autentycznie suty. I żeby nie było, to nie jest jakiś odosobniony przypadek. Na YouTubie można znaleźć erotykę gacha. Nawet mają na to określenie gacha heat. Przypomnę tylko, że to wszystko się dzieje w community wokół gry rekomendowanej dla trzylatków. Hey bitches! Klasyczne przywitanie w przedszkolu, jak widzę. Tylko co ja tu widzę? Te filmy mają takie tempo i są tak tragicznie wykonane, że żeby to ogarnąć, potrzebny jest albo jakiś tłumacz, albo chociaż streszczenie w opisie. Cokolwiek. Tutaj czekacie, aż postać się ruszy, coś zrobi, ale to się nie dzieje. Inna postać się teleportuje, nagle rodzi czerwonego kosmitę, a właściwie pięciu kosmitów. Nadal nie wiem, kiedy mam się śmiać. Albo coś. Dobra, ona znika i kolejna ofiara. Ale czego? I dlaczego? Zobaczcie, jak ona wykonuje zamaszyste ruchy tą strzykawką. Nie, to nie jest spauzowane. To cały czas leci. <laughs> Ja tu serio czekałam na wbicie igły w dupsko. <laughs> Ostatnia. Ale co się wydarzyło z poprzednią? No i dzieje się to samo. Tak. Może ten film trzeba przyspieszyć, żeby to jakoś normalnie wyglądało? A no tak, trzeba przejść do kolejnej części, by zobaczyć, co się stanie z pierdowymi niewolnikami. A niewolnikami od pierdów? I tak jest z wieloma historiami. Czuję tak potężne zażenowanie, jak w momencie, gdy zapomniałam imiona ludzi na studiach. Jest mi wstyd, że wam to pokazuję, a do tego te historie naprawdę nie mają sensu. Tego nie da się zrozumieć, co autor miał na myśli i czemu jedna z postaci rodzi w gabinecie u dentysty. Czy ja naprawdę szukam tu logiki? Zamknij się, ty szmato! <clears throat> Do kurzy. Tak, tak, na pewno miało tak być. Pewnie tylko dymek był za mały.
Mhm. Tak, tato. Dobra dziewczynka. Moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Pierdy za to przeszły już do kanonu i są cholernie popularne. Te materiały muszą być tworzone przez zjeba dla zjeba. trzy miliony wyświetleń. To autentycznie pokazuje, że jest sporo zjebów. dwadzieścia sześć lat czekałam, by się dowiedzieć, że gdy postać pierdzi w twarz drugiej postaci, jest to takie zabawne. A to humorek. Nie wiem, nie rozumiem, nie ogarniam, a ja się autentycznie śmieję z bardzo dziwnych rzeczy. Spokojnie, mam nadzieję, że macie herbatkę albo ibuprom na ból dupy, bo może być jeszcze gorzej. To już nawet nie jest animacja. Ba, to nawet nie jest obrobione w jakikolwiek sposób. Albo chociaż jakoś odpowiednio poprowadzone. Człowiek, który to stworzył, musi być albo jakimś geniuszem, albo totalnym psychopatą. Właściwie nie mam już pretensji do nikogo o to, że robi filmy o załatwianiu się przez postać na inną postać. Mam za to pretensje do całego gacha community, bo to właśnie ludzie z tego community wbili ponad milion wyświetleń. I to w tak okropnym i obleśnym materiale. Przypomnę tylko, że nadal mówimy to o community wokół gry dla trzylatków. Tak. Pewnie się nawet tego nie spodziewaliście, ale na TikToku jest oddzielna kategoria o nazwie Gacha Fart. Czyli jest tego więcej niż można byłoby się spodziewać. To najgorszy fandom, jaki istnieje. Powiem szczerze, że ja naprawdę chciałam znaleźć chociaż płomyk nadziei dla tego community, bo przecież to nie może być aż tak złe. Więc trafiłam nawet na oficjalną stronę Gacha Club i tu mamy listę ilustratorów. Niestety nie ma tutaj więcej informacji, więc nie wiem, czy to portfolio pracowników, czy nie. Przejrzałam więc Instagramy, no i mam wątpliwości. Większość wygląda jak profile pseudoartystów. I ja tu serio nie mówię o motywie, bo choć urocze style z takimi uproszczonymi postaciami nie są dla każdego, to kwestie techniczne są jak najbardziej możliwe do oceny. I ja koncentruję się tylko na tym. Cute obrazki kompletnie mi nie przeszkadzają, bo jeśli coś ma dobrą i poprawną kreskę, to zwyczajnie mi się to podoba. Jak na przykład u tej artystki. To jest naprawdę okej. Postacie są w stylistyce mangi i anime, choć anatomicznie odbiegają od gacha, to bez problemu takie grafiki mogą posłużyć jako projekt. Kreska jest lekka i przyjemna, a postacie mimo bardzo prostego kolorowania nie odczuwa się, by były płaskie. Ale im dalej, tym niestety gorzej. Chociażby tutaj możecie zobaczyć efekt regularnego rysowania przez Sześć lat. Gdybym ja przez sześć lat nie zrobiła żadnego postępu, to zastanowiłabym się nad własnym życiem i zmieniła profesję. Wy już wiecie, czego tutaj zabrakło, prawda? Oczywiście nauki podstaw. I tu pojawia się kolejny powód, dla którego uznaję, że gacha to gówno. Często zabierają się za to osoby, które nie potrafią rysować, ale chcą zrobić coś, co wygląda podobnie do oryginału. No, widząc takie postacie, można pomyśleć sobie, ech, łatwizna. Jednak jest to tylko złudzenie, bo potem mamy zalew naprawdę strasznych i odpychających grafik. Czasem jest ciężko wytłumaczyć, że najpierw trzeba umieć narysować kubek, żeby potem narysować słodką postać. Ale co kubek ma do postaci? Ano ma i to sporo. Wiele osób uzna to za pierdołę, a bo się czepiam, że ktoś tam sobie bazgroli. Słuchajcie, dla zabawy i relaksu można każdego dnia rysować koniczynkę. <laughs> Mam to gdzieś, co ktoś tam dla siebie robi. Ale chodzi mi o przerażające konta, które są prowadzone przez lata z próbami narysowania gacha i wyobrażając sobie, że w ten sposób nauczą się rysować. I mi autentycznie szkoda jest tych zmarnowanych lat i nawet jeśli jedna osoba, oglądając ten film, będąca w takiej sytuacji, zobaczy, że utknęła w błędnym kole i postanowi z niego wyjść i coś osiągnąć, to jest to dla mnie wielki sukces, no i radość. Pamiętajmy też o tym, że kontakt z tą aplikacją i tym community mają bardzo młode osoby, które jeszcze wielu rzeczy nie rozumieją i nie wiedzą, ale już uczą się bardzo złych nawyków. Myślałam, że jak zagłębię się w ten temat, to odkryję coś ciekawego. W końcu lubię anime i mangę, a do tego kocham. Kocham figurki. A gacha to takie chibi. Tylko że chibi widziałam nieraz wykonane naprawdę dobrze. Nawet jest taka gra na telefonie Illusion Connect, gdzie w trybie walki mamy właśnie urocze ludziki z gigantycznymi głowami i drobnymi ciałami. Gdyby gacha tak wyglądały, to ten film miałby zupełnie inną merytorykę. Chociaż pierdy, edity i przekleństwa. Nie, sorry, merytoryka byłaby taka sama. Gacha to gówno. Ja naprawdę rozumiem radość stworzenia własnych postaci. Lubię szkicować różne pomysły, które przyjdą mi do głowy. Czasem wystarczy jakaś charakterystyczna fryzura i już mamy własną O C. Problem z gacha jest jednak taki, że jak bardzo byśmy nie zrobili oryginalną kombinację, to i tak nadal To będzie tylko gacha. Wystarczy, że w Google wpiszemy frazę gacha. To jest sieczka tego samego z naprawdę drobnymi kosmetycznymi różnicami. Oczywiście rozumiem, że w gacha community mogą pojawić się wyjątki, że gdzieś tam ktoś robi coś dobrego, ale mimo moich szczerych chęci <laughs> na nic takiego nie trafiłam, więc gacha zawsze będzie kojarzyć mi się źle. A jeśli mimo wszystko jesteście fanami gacha, to również napiszcie, co Wam się w tym fandomie spodobało, bo naprawdę chciałabym zobaczyć ten inny punkt widzenia. No chyba że po tym filmie coś Wam się zmieniło. To <laughs> nie ma za co. Jak zawsze zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnego filmu, który pojawi się już za tydzień, w czwartek po godzinie siedemnastej dziesięć. I niech podstawy będą z Wami. Pa!